Słuchajcie, niestety ze smutkiem poinformujemy Was wraz z moim kolegą, że fermentacja u mojego kolegi, czyli tam, niestety została znaleziona przez nie wiadomo kogo. Więc postanowiliśmy zrobić nową fermentację, ale już u mnie. Na razie będziemy szukali miejsca, gdzie to fermentację można zrobić. Więc tutaj będzie cięcie i poszukam nowej fermentacji. Okej, my już z moim kolegą, nie zdradzę jego imienia, bo nie wbiliście dziesięć lajków. Jak wbijecie, to podam jego imienie, a nazwiska nie. My tutaj takie miejsce znaleźliśmy. I tutaj będzie nasze piękne, kochane wiadereczko. Wlejemy do niej wody. No i jabłuszko jakieś i też mamy dużo jogurtów, więc part, part dwa jakby, part dwa nie wyszedł, bo fermentacja została znaleziona w jednym dniu. Tak, nie całym, nie, nie całym dwóch dniach. Ale będzie trzeba uważać, bo tu jest pies i on może się tego napić. No, coś trzeba tutaj dać jeszcze. Jakąś paletę. O, tu są palety.
To, podaj.
Na paletę. Na paletę może.
Ej, no ale...
Tu, nie wiem.
Ej.
No, ale trudno. B- będzie druga. Więc teraz będę wlewać wodę. Tam. No i widzimy się, jak wleję.
Ale...
Okej, słuchajcie. Ym, najlepsze jest to, że mieliśmy już przefermentowaną wodę. Więc jeden krok już jest wykonany. Tu będzie. Idziemy teraz po jogurty i wam zaprezentujemy je. Yy, więc zrobię kolejne cięcie, bo będzie yy, jogurt nowy. Jogurty. Okej, słuchajcie. My już mamy tutaj jogurciki piękne, kochane. I jogurtów jest osiem, a mus jest jeden. I teraz to wszystko damy tutaj do pięknej, ukochanej fermentacji.
dwa tysiące dwadzieścia trzy. Uuu!
No, dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy mus jakiś i on jest duży, on ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Ej, ale, ej, ale patrz w ogóle na to.
A i jeszcze, no i jeszcze jeden y, tego, jeszcze jeden tutaj jogurt, y, ale niestety on już jest otwarty, to jest śmietanka.
Miesiąc! Patrz, miesiąc. Uuu,
No ale i tak nadal jest.
Z którego roku? Ja weź
Y, śmietanka jest z piąty kropka zero trzy dwa tysiące dwudziestego piątego.